Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Binding of Isaac Repentance. Jest ze mną Kacper. Powiesz coś? Nie. Dobrze. Co tu jest? Możemy tu coś zrobić, czy nie? Czy nie chcemy tu coś robić? Nie, tu nie chcemy nic robić chyba. No chyba tu nic nie chcemy robić jednak. To gramy w rana. Kim ja mam być? Kim ja mam być? Kacper. Będę Isaaciem.
Magdaleną pasuje do ciebie.
Nie, może będę Kane'em.
Macie wszystko takie same. Blond włosy.
Ona ma jaśniejsze, ja mam ciemne.
Nie mamy Judasza?
Nie. Kacper, czemu wyglądasz tak samo jak ja?
Masz przepaskę na oko. Ja wybrałem najbardziej losową postać. Znaczy, no losową, najbardziej zwykłą postać. Nie, szkoda, że nie mamy zrobionego żadnego achievementu na Isaaca.
Co to?
Sklep.
<laughs>
No.
To było ogniska mają. No co ty robisz? Mogłeś kupić Soul Hearta, bo jesteś Januszem i stracisz wszystkie serca. Zanim zaczniemy grać. Skąd wiedziałeś, że tam się pojawi?
Matematyka.
Idziemy do Treasure Rooma.
Pamiętaj, nie bierz od razu itemu. Bo nam się nie dają obydwu. Obydwu.
Obojgu? W sensie?
Nie bierz? A nie, to możesz wziąć.
To nie ma znaczenia.
Ale ja biorę skrzynkę. Daj.
A!
Czekaj!
No i co?
Miało być tam serduszko.
Kacper, ale ty... Gościu! Ten boss jest o tyle dobry, że ten item świetny, który dostaliśmy w Treasure Roomie, trochę mu zada damage'a, tak minimalnie trochę. Nie?
Nie.
Jeden. Czekaj, bo ja myślałam, że jestem pewien. O, widzisz, zabiła go to pszczoła. Chcesz?
A jeśli ja powiesz, to ja będę Soul Heart.
No to właśnie mi chodziło o Soul Hearta, ale...
Czemu ty masz shot speed? Czemu ty masz draw free card? Co to znaczy? O, ja coś chcę. O, o bom bom! Bierzemy?
No! Ty głupia jesteś.
Jestem świetna.
To weź Sun, ja wezmę Death.
Deat?
Czemu ty wziąłeś Bama? Ja bym mógł, bo ja miałem Soul Hearta, teraz ja mam 4 serca, ty masz 2.
No. Mogę to wziąć. Jak nie mam nic innego, to tam. Czemu tak zrobiłeś?
No, na stówę dostali, a poza tym nie lubię takich pokoi. Czekaj, ja jestem tym z czapeczką.
Tak. Jesteś z fioletową czapką.
Ty bierz. I zamieniliśmy się, bo poprzednim ranie, chyba poprzednim ranie było tak, że ja miałem w cholerę itemów. A nie, to było na challenge'ach. Ja miałem wszystkie itemy, a ty nie miałeś nic?
Ziomek!
A teraz ty masz wszystkie itemy, ja nie mam nic. Mam jeden item. Oj! Ja pier...
To nie mam. A mogę to wziąć? Co zrobi?
Potrzebujemy znaleźć TNT.
Czemu?
Bo jak wybuchnie, to jest szansa, że wypadnie zapalniczka i wtedy będę mógł wyrzucić tego kleszcza. Bo zapalniczka spala kleszcza i wtedy nie ma się kleszcza.
Mogę?
No.
Nawet nie poczekam, aż mi odpowiesz, ale dobra. A! A to byłeś ty. Ja myślałam, że to ja.
Sacrifice Room warto sprawdzić. To może być Eternal Heart, Soul Heart, Zwykły Heart,
Albo nic.
Half Soul Heart, Half Heart.
Albo nic.
Albo gówno. Poczekaj.
Mhm.
Nie, no to są jakieś jaja. Nie, nie, miałeś tego nie bić. Jak się go nie bije, to on ma taki fajny, to odblokowujesz achievement.
A, sorry. A!
Aha. Nienawidzę tego bossa. On jest tak zepsuty.
On się wtedy sam zabija?
No on sobie odlatuje z ekranu. No. On sobie odlatuje z ekranu i nie, i dostajesz taki fajny. No w sumie nie fajny, ale dostajesz item. Zabij to ogniem. Spal to. Poczekaj, serce muszę ja podnieść. O Jezu. To wezmę ja.
Okej, to wszystko wziąłeś. Świetnie. Idziemy.
No! Masz i tak więcej itemów, mamy tyle samo serca. Nie narzekaj.
Idziemy do dużego pokoju. Gdzie jest duży pokój? Tu.
Myślałem, że tak zrobisz, ale... Głupie. No!
O, sorry.
No nie, no.
<laughs> Sorry, to było trochę na Janusza.
Głupia jesteś. Nie ma pytania, czemu tak rzadko. Kurna! Przepraszam. Weź tam, bo nagrywam.
Czemu tak rzadko co?
Po prostu jesteś głupia.
No chyba ty.
Ej no.
Co?
Bambu ci dawał.
Tak? A jak wyszłam z pokoju, to mi nie da?
Nie no, dawał.
A! Teraz co? Nie dał mi nic.
No bo musi wziąć półtora serca.
A kiedy wcześniej coś dał? A, pajączka dał, dobra.
Dosłownie sekundę temu. Musi podnieść pół serca.
Nie ogarnęłam. Nie wiem, że musi podnieść półtora serca.
Masz większy damage, może byś zaczęła coś robić.
W sensie trafiać.
No. Musimy wejść do sklepu na to więc to nie ma znaczenia, możesz to wziąć. Idziemy do sklepu teraz.
O, tu jest ten! Stój, odsuń się.
Może. O! O!
Ty bierz, ty bierz.
No to ja mam wiele więcej serc teraz.
No co, to nie zauważyłam.
O! Teraz nie będę miał tak wiele serc. Zaraz to się zmieni. No nie, no ty kup. Dzięki.
Ja to zrobiłam?
Tak, bo wybuchnęłaś, przez co on się do mnie przysunął. Straciłem półtora serca w tym pokoju. To jest gówno.
Ty to bierz.
Która?
Diplopie.
A co zrobi?
Poczekaj, nie zbieraj tego, co on rzuci. Aha. Co za cham.
Nie. Nie rzuciłbym miał chyba nie jeszcze.
Nie no, to nie... No nie, no co to kurna jest? Co jest grane? Czemu ja wszystkim dostaję? Wszystko jest skierowane na mnie.
Co jakby się tam pojawiła skrzynka z kolcami ziom?
No, to bym w nią nie wszedł.
No ale stałeś na środku, stanąłeś.
Ale
Ty bierzesz?
ty. Mam więcej kontenerów.
A czemu mu tego nie zebrał?
Bo on zbiera tylko serce. Albo pół serca.
No nie, połówki też zbiera.
No tak, ale to nie było w pełni czerwone serce. Ty weź mi pomóż, bo ty w nic nie strzelasz.
<laughs> Bo nie trafiam.
Strzelasz kurde obok. Masz większy damage i strzelasz obok.
<laughs> Bo ja uczestniczę w zawodach w nietrafianiu.
Jak coś, swojego itemu na razie nie używaj. Na spację oczywiście.
Ale ja wiem.
Wiesz, co on robi?
Nie wiem, Fallen?
Nie. Lightning. Który ja jest?
Tym z czapką. Ojej, spadłam. Znaczy walnął mnie w sensie. Spadłam. Kurna, nie ta gra. Gdzie ja spadłam? A!
Poczekaj, Guppy's Paw? Soul Hearta weź ty, na pewno.
Gdzie weź?
Black Hearta wezmę ja. Guppy's Paw na razie tu zostawmy. Wejdźmy do Devil Roomu. Użyj teraz Diplopi.
Oj, a ja? Ty możesz wziąć damage upa. Mogę to?
Nie, nie, ty bierzesz damage upa, ja biorę to.
Ale ty nie, ty masz mało damage.
Bierz damage upa.
A co jakbyśmy teraz kupili? O, jesteśmy czarni.
Jesteśmy czarni.
<laughs> Ale patrz, wyglądamy teraz tak samo, <laughs> kurna. A mogę wziąć to?
Nie, ja to biorę, jest?
O. Sorry. Nic nie dostałeś z tego.
Czemu to nic nie wypuściło?
Co za bezczelstwo, idziemy stąd. Idziemy? Idziemy stąd. Czemu to ci nic nie dało?
Zabrałaś mi Book of Babylon.
Czemu to ci nic nie dało? To jest Book of Belial akurat, ale okej.
Ty, weszłeś tylko jak się po oku drapałem.
<laughs> Jak się po łuku drapał. Ojej, na przykład.
Przynajmniej ja mam większy damage i ja trafię. A nie, ja nie mam większego damage'a. Nie, ja mam, dobra. Po cholerę żeś tu weszł.
Masz. Chcesz?
No ja mam 9 serc.
A to coś? Chcemy? Nie chcemy? No dobra, to nie chcemy.
Ja mam karton na łbie. Znaczy na ciele.
Ty masz te rogi.
Mhm.
Czekaj, bo ja... A, jestem tu, no dobra.
I to nie jest taki zły run. Mamy całkiem duży damage. Dobre tears. O, to
Powiedziałeś o w dupę.
Mhm. Możesz to wziąć.
Ja będę miała wesołą rodzinkę małych dzieciów. Dziś już mam 4. Ja mogę brać wszystkie ludziów, to znaczy dzieciów, którzy będą, a ja będę chciała to.
Pamiętaj, że na bossie używasz duchu Babylon.
Belaja.
Kurde! Faktycznie. Cały czas mi się myli, bo wziąłem teraz Road Babylon. W sumie nawet nie powinienem tego mówić, bo to jest brzydkie słowo, ale...
Au. On mnie walnął. A to tu nie ma nic.
Bo Book of Belial.
Aha.
Czemu on w ogóle jak wchodzimy na każdego bossa, to on ma zmniejszone HP?
Nie miał. Ja go trafiłam po prostu parę razy, jak ty się obijałeś.
Nie, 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 mówię poważnie. Może to kurna mój kleszcz.
Tak. Na pewno.
No ale ty nie strzelasz obok.
<laughs> No bo ja pamiętam.
Masz 8 damage'a, strzelasz obok.
Biorę konkurs, biorę udział w konkursie
Nie podnosi ten.
tych chybień.
To wezmę ja, bo ja nie mam żadnych kontenerów. To bierzesz. Wezmę kartę. 4.
O, jest to dziecko. Mogę dziecko?
Tak. Jakby twoje serce, twoja sprawa, więc wiesz.
O, ja jestem Azazel.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Nie jesteś conjoined jeszcze.
Co ja powiedziałam? Idziemy stąd?
Jesteś conjoined.
Ja mam dwa dzieci na twarzy.
Dwa pryszcze chyba.
Nie. No są małe, więc to dzieci. Okej, dobra. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapkę w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!
Ciekawe, że